Zagłębie Sosnowiec zwyciężyło w Mielcu 4-0. Mamy u siebie trenerów, szkoleniowców obu zespołów. Jeśli możemy zgodnie z tradycją pierwszego o komentarz poprosić trenera drużyny gości. Dzisiaj zgodnie z protokołem reprezentuje zespół Sosnowca pan trener Daniel Wojtasz. Witamy.
To był ten mecz, na który sztab szkoleniowy, wszyscy piłkarze i myślę kibice, których dzisiaj nie było na stadionie, a którym dedykujemy to zwycięstwo, czekali. Tyle.
Trener stoi pan Janusz Białek.
No cóż, ja z kolei mogę tylko pogratulować wygranym i stwierdzić, że gdyby tylko grali mecze z Mielcem, to byliby murowanym faworytem do ligi. No cóż, chyba zapłaciliśmy za te kilka ostatnich fajnych, ciężkich meczy, bo widać, że dzisiaj no praktycznie nie to, że była zła dyspozycja, tylko w ogóle jej nie było. Braki w koncentracji, także no też pominę milczeniem ten mecz. Stwierdzę może w ten sposób, że może dobrze raz przegrać 4-0 niż 4-1, także tak to spuentuję i ewentualnie odpowiem na pytania.
Panie trenerze, Marcin Jastrzębski, Nowiny. Nie chciał pan w drugiej połowie zagrać trójką obrońców?
No chciałem tylko przy tym, co Zagłębie nas kontratakowało, tutaj kontry robili, te bramki, co strzelili w ten sposób, to bałem się, że to może się pogromem skończyć, więc raczej widząc dyspozycję obu zespołów, raczej no powiedzmy staraliśmy się to tak spokojnie prowadzić tą grę, bo argumentów na plus nie mieliśmy dzisiaj żadnych.
Dziękuję.
Rozumiem, że wszystkie pytania.
No trenerze, skończyła się runda jesienna.
O, jeszcze.
Małe podsumowanie, co prawda jest jeszcze już dla mecze wiosenne, podsumowanie tej rundy.
To znaczy na pewno muszę pochwalić zespół, oczywiście nie w kontekście tego ostatniego meczu, ale tej rundy. Oni się podnieśli z kolan po tym pierwszych niepowodzeniach. Tu akurat kolega dobrze pamięta ten mecz również w Sosnowcu, także ta drużyna była taka troszkę rozbita, pozbierała się. No myślę, że zarówno miejsce w tabeli, jak i ilość punktów mówi, że wykonali dobrze dalszą część pracy. No dzisiaj ja to oceniam w ten sposób, znając tych zawodników, że po prostu zabrakło siły do realizacji planu na tak dobrze usposobionego przeciwnika. Ja tylko mam nadzieję, że tak jak potrafili się raz podnieść z kolan w tej rundzie, to zrobią to również w tym ostatnim meczu.
Dziękujemy.
Dziękuję trenerze, życzę powodzenia.
Dzięki i powodzenia.